Od jakiegoś momentu zdecydował się pan na przejrzystość, taki, no, wahałbym się użyć słowa feng shui, ale jest tam pewien porządek, jest klarowność i to, co niektórzy pana chwalący młodsi koledzy czy koleżanki po piórze nazywają powściągliwością. Ja nie jestem do końca pewien, czy to jest powściągliwość, bo nie wiem, czy pan się musi powściągać. Może pan mówi dokładnie tyle, ile pan uważa za stosowne.
Ja rzeczywiście nie muszę powściągać słowotoku.
Mhm.
To tak, a jeśli chodzi o moje wczesne wiersze, to no, pewnie jak większość młodych poetów, próbowałem powiedzieć od razu wszystko wtedy, nie mając jakby pewności, czy jeszcze kiedykolwiek w życiu będę miał możliwość powiedzenia tego spokojniej, prawda?
Jakby to był mój ostatni wiersz, tak?
Szczerze mówiąc tak, ale to jest, mam też takie wrażenie, że za każdym razem jak układam swoją nową książkę, to mam takie poczucie jakby, że układam ją tak, jakby to miała być moja ostatnia książka.
Jeszcze wrócę na chwilę do tej powściągliwości, bo być może wierszem idealnym byłaby Biała Plama, którą pan zresztą napisał. Nie wiem, czy napisał.
Biała plama nie byłaby wierszem idealnym, bo ta biała plama, o której ja piszę, to jest puste miejsce w tym wypadku po wierszu zdjętym przez jakąś cenzurę, prawda, polityczną przede wszystkim, ale nie tylko, bo jest wiele rodzajów cenzury.
Mhm. Czyli nie był to biały kwadrat Malewicza, na którym mogą się odbijać cienie, barwy, światła, które jest takim lustrem dla nas wszystkich.
To jest aluzja, to jest w tym wypadku, bo to jest wiersz dedykowany Brunonowi Jasińskiemu i to jest pamięci Brunona Jasińskiego.
Pamięci Brunona Jasińskiego nawet, tak?
I to jest aluzja do jego wiersza, który nosił tytuł Nic i składał się tylko z tego tytułu. Reszta była właśnie białą plamą, można powiedzieć. W każdym razie pustą kartką. Mnie ten problem bardzo intryguje, bo jak nazywamy nic i umieszczamy to słowo na kartce, to nic przestaje już być,
To nie jest nic.
to już nie jest nic właśnie, to już...
No, filozofowie sobie zadają czasem pytanie, dlaczego jest raczej coś niż nic, ale to nic też jest tematem, prawda, chociażby.
Tak, więc tutaj Tak,
Ja ostatnio miałam taką małą kłótnię z pewnym eseistą, który krytykował wiersze, które przeczytał, mówiąc, że jemu się nie podobają te wiersze, bo one są takie na temat.
na temat.
Czy pisze pan wiersze na temat? Że, nie wiem, ktoś panu zadał ten temat, albo ćwiczy pan sobie tak, że...
Tu jestem całkowicie niezdolny, powiem szczerze. Nie potrafię napisać wiersza na temat. Ale pozwolą Państwo, że na chwilę wrócę właśnie do tej osoby, która mówi w moich wierszach, bo to jest naturalnie, można tak powiedzieć, głos autora, ale to jest, ale ten autor miewa różne wcielenia czasami, bo kiedy nam się coś śni, to nie do końca jesteśmy pewni, kim w tym śnie jesteśmy.
Mhm.
I u mnie ten wątek się czasami pojawia, bo sny, niezależnie od tego, że większość snów jest bardzo niemądra, rzekłbym, ale jest kilka co najmniej wierszy, gdzie ja tego próbuję jakoś dotknąć, kiedy na przykład próbuję opisać sen.
A czy samo pisanie wiersza też jest takim wyjściem poza realność?
Oczywiście
Jak zaśnięcie?
raczej dążeniem, to jest raczej właśnie dążeniem do czegoś, bo sen jest też jakąś realnością, prawda? Tylko nie wiadomo jaką. I problem jakby polega na tym, że jak próbujemy opowiedzieć sen, to on się już w trakcie naszej opowieści zmienia, bo śnimy przecież obrazami. Tam się coś dzieje, to jest jakiś dziwny, niemy, czarno-biały, czasami kolorowy film. Czasami okazuje się wcale nie niemy, bo mówimy jakimiś dziwnymi językami, z których później oczywiście po obudzeniu niczego się nie pamięta. Więc to jedno, a poza tym u mnie zdarzają się wiersze pisane, rzekłbym, głosem kobiecym. Więc nie jest to tak tak do końca jasne.
Ale głosem kobiecym to znaczy, że mówi to jakaś ona, czy nie wiem, czy kobieta w panu?
Czy kobieta w panu?
Pewnie tak, tak jak mówi czasami dziecko we mnie, to pewnie i kobieta we mnie.
Chciałem wrócić do roku 1943. Pan się urodził w obozie jenieckim w Dolnej Austrii.
To nie był obóz jeniecki.
Tak?
To był obóz, do końca nie wiem jaki. Ja się urodziłem w miejscowości Sankt Valentin w Austrii, która wtedy była częścią Rzeszy, III Rzeszy, jak wiadomo.
Trzeciej Rzeszy.
I tam w tej miejscowości, która wtedy jeszcze była wsią, ale dużą wsią, znajdowała się trzecia, zdaje mi się, co do wielkości, fabryka czołgów w trzeciej Rzeszy.
Mhm.
I zapewne w związku z tym, ale też do końca nie wiem, czy tak było, w tej miejscowości były dwa obozy. To nie były obozy jenieckie, to były dwa obozy. Ale jakie one miały charakter? Ja tego nie wiem do końca. Czy one były właśnie związane z tą fabryką czołgów, czy też były filią Mauthausen, które leży niedaleko i który widać po prostu
Czy jako obozy pracy, tak? Mhm. Z tego Sankt Valentin, tak?
z tego Sankt Valentin, bo obóz w Mauthausen położony jest na górze.
Bo jestem ciekaw, czy rzeczywiście jest tak, jak niektórzy piszą o panu, że fakt przyjścia na świat właśnie tam położył się jakimś swego rodzaju cieniem na pana biografii. No, cieniem niekoniecznie negatywnym, ale że to miało ogromny wpływ i że pana ukształtowało. Chciałem zapytać, czy rzeczywiście pan to odczuwa?
Myślę, że w bardzo dużym stopniu ta jakby niejasność tej historii, a także no, po prostu historia moich rodziców i czas wojny przede wszystkim. To To po prostu nie jest to samo, co urodzić się normalnie. Że jakby,
Mhm. Powiedzmy jeszcze coś o tym najnowszym tomie, który widać okładkę za nami. Haiku. Co to jest haiku i co znajdziemy w tym tomie? Bo to są też tłumaczenia, prawda?
Ja mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć, co to jest haiku, bo przynajmniej od czasu, jak istnieje książka Czesława Miłosza, to czytelnicy poezji doskonale to wiedzą.
No, widzowie księgarni mogą też pamiętać, że rekomendowaliśmy tutaj haiku japońskie.
Od czasu, kiedy istnieje antologia Czesława Miłosza, ale też przede wszystkim od czasu, jak istnieją dwa wydania antologii pani Agnieszki Żuławskiej-Umedy.
Żuławskiej Umedy, tak?
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Dla mnie dodatkowo ciekawe przez to, że tłumaczenia w drugim wydaniu często są właśnie zmienione. A to mnie, przyznam, bardzo frapuje.